Dzień dobry, widzimy się po raz kolejny.
W naszym cyklu WIKĘD Design kontra Technologia.
Jak zwykle dziękujemy Wam za wszystkie wyświetlenia, subskrypcje i komentarze.
Dzisiaj Was zaskoczymy. Nie będziemy mówić o drzwiach.
Bo tematem dzisiejszego odcinka będą klamki, pochwyty oraz nowe podświetlenia LED.
Czyli jak to Piotr idealnie określa, biżuteria do drzwi.
Adam zapozna Was z właściwościami technicznymi i parametrami, a ja postaram się opisać walory wizualne i design właśnie tej biżuterii.
Zacznijmy od klamek, czyli najbardziej popularnego elementu wyposażenia drzwi. W naszej ofercie posiadamy aż 6 modeli klamek występujących w 3 kolorach, a na uwagę zasługuje nasza najnowsza propozycja, czyli klamka Lawa, gdzie po raz pierwszy rozdzieliliśmy szyld klamkowy.
W tej klamce rozdzieliliśmy rękojeść klamki od osłony wkładki zamkowej. Dzięki temu mogliśmy również zastosować delikatny, prawie niewidoczny szyld pierścieniowy od strony zewnętrznej. Te kolory, Adam, dobraliśmy tak, aby pasowały do aktualnych trendów i mody oraz aby idealnie komponowały się z pozostałymi elementami wyposażenia naszych drzwi, takich jak aplikacje, ramki przyszybowe, przeszklenia oraz oczywiście kolorów drzwi.
Wzory i kolory, ale Piotr, klamka przede wszystkim musi być funkcjonalna, a to gwarantuje dobór rozwiązań technologicznych, a dodatkowo klamka może być wyposażona w specjalne zabezpieczenie, które jest wymagane w drzwiach antywłamaniowych. Mowa tutaj o zabezpieczeniu, zasłonięciu wkładki zamka.
Najszerszą grupą stanowiącą biżuterię do drzwi to bez wątpienia rozwiązania, które coraz częściej są wybierane przez naszych klientów. To rozwiązania, które dopełniają design drzwi i można oczywiście dopasować ich funkcjonalność.
Mowa tutaj oczywiście o pochwytach, które możemy podzielić pod kątem kolorystyki, designu, ale również ich funkcjonalności oraz dodatków.
No to zacznijmy może od najpopularniejszych pochwytów, które najdłużej znajdują się w ofercie WIKĘD. O kształcie okrągłym alfa oraz prostokątnym beta.
Występują one w różnych długościach, od 60 aż do 150 cm, W naszej ofercie znajduje się również dłuższy pochwyt prostokątny o długości aż 180 cm, który jako pierwszy został wyposażony w całą gamę opcji dodatkowych.
Opcje dodatkowe, czyli funkcjonalność oraz możliwości konfiguracji omówimy może za chwilę. A teraz powiedzmy o nowych pochwytach, które znalazły się w najnowszej ofercie lato 2022. Tutaj premierę miało aż 8 nowych rozwiązań. Ten czarny lakobel, o którym wspomniał Adam, to idealne nawiązanie stylistyczne do kolekcji Glass, która w ostatnim czasie cieszy się coraz większą popularnością. Natomiast ta podświetlona żywica w otoczeniu egzotycznego drewna może występować w kolorze niebieskim lub bursztynowym i jest dodatkiem podkreślającym indywidualną stylistykę drzwi.
Piotr, mówiłeś o kolekcji Glass i do niej właśnie dedykujemy kolejną grupę pochwytów, ale tym razem ukrytych pocket, które w tym najnowszym wydaniu można w opcji wykonać je idealnie zlicowaną z powierzchnią skrzydła, nawiązując również do kolekcji Future Inox, o której mówiliśmy w poprzednim odcinku.
Czekaj, zapomnieliśmy o pochwycie z naklejonym szkłem, które omawialiśmy już dokładnie w naszym filmie dedykowanym linii Bianconero Limited Edition.
Wreszcie trochę technologii. Większość z prezentowanych pochwytów możemy rozszerzyć o funkcjonalność przycisku, który daje impuls elektryczny na dowolne urządzenie, takie jak na przykład elektrozaczep, zamek automatyczny lub elektromotoryczny. Możemy zastosować również czytnik linii papilarnych, który autoryzuje wejście do naszego domu.
A indywidualnego charakteru naszym pochwytom nadaje bez wątpienia funkcjonalność podświetlenia. Od delikatnie wysnuwającego się światła LED w szklanych pochwytach Pocket do pięknej linii światła w pochwycie Toro i Slim Space.
Ale jak pewnie zauważyliście, światło LED jest nie tylko w naszych pochwytach. Ten bez wątpienia indywidualny element designu występuje również jako podświetlenie progu, które ma również walory użytkowe.
A dopełnieniem podświetleń w naszych drzwiach są świetlne intarsje LED, które swoją stylistyką nawiązują do poziomych aplikacji we wzorach naszych drzwi.
To właśnie klamki, pochwyty, czyli biżuteria drzwiowa zdominowała dzisiejszy odcinek. Ale mamy nadzieję, że świetne rozwiązania LED z oferty WIKĘD pozwoliły nam rozjaśnić tę tematykę.
Jeśli tak się stało, to oczywiście czekamy na inne tematy do omówienia w tej serii i na tym kanale.
Ale najlepiej polub ten film, włącz subskrypcję i dzwoneczek, jeśli spodobał Ci się ten odcinek.
No to co?
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!